Cześć, ja nazywam się Igor Taranek i w tym filmie pokażę Ci 4 najczęstsze błędy, przez które tracisz klientów w Twoim studiu detailingu. Jeśli prowadzisz studio detailingu, inwestujesz w reklamy i masz zapytania od klientów, ale mimo to nie masz tylu zleceń, ile byś chciał, to ten film jest dla Ciebie. Rozmawiam i współpracuję z właścicielami studiów detailingu w całej Polsce i widzę powtarzające się błędy, które sprawiają, że tracą oni wysoko płacących klientów. Dzisiaj pokażę Ci 4 najczęstsze błędy, które kosztują Cię straconych klientów i co dokładnie możesz zrobić, żeby ich unikać. Zostań do końca, bo na końcu filmu powiem Ci, jak możesz za darmo otrzymać gotowy skrypt rozmowy sprzedażowej, który stworzyłem po ponad 5000 rozmów z leadami właśnie w branży detailingu. Także zostań do końca. Zaczynając, błąd numer 1 to zbyt późny kontakt z leadem. Pierwszy i najczęstszy błąd to kontaktujesz się po prostu z leadem za późno. Nawet jeśli dzwonisz 2 godziny, 3 godziny, 4 godziny po wypełnieniu formularza, to jest już to za późno. Ludzie, którzy zostawiają swoje dane w reklamie, najczęściej szukają usługi już teraz i chcą właśnie, żeby ktoś się skontaktował z nimi jak najszybciej. Jeśli nie dzwonisz w ciągu 5 do 10 minut, to tracisz ogromną część klientów. Klient czasami po prostu nawet nie pamięta, że wypełnił taki formularz, albo już zdążył porozmawiać z konkurencją i teraz będzie porównywał Cię właśnie do konkurencji. Rozwiązanie to ustaw sobie powiadomienia o nowych leadach na telefonie, żebyś reagował od razu. Jeśli nie możesz dzwonić od razu, to po prostu zatrudnij setera do umawiania wizyt, czyli osobę, która będzie obdzwaniała te kontakty za Ciebie. Jeśli lead nie odbiera, wysyłasz mu SMS-a. Dzień dobry, dzwoniłem w sprawie ochrony lakieru, kiedy najlepiej się z panem, z panią skontaktować. To jest proste rozwiązanie właśnie tego pierwszego błędu, który popełnia bardzo dużo właścicieli studiów detailingu, którzy pozyskują klientów z reklam. Błąd numer 2 to brak struktury w rozmowie sprzedażowej. Większość detailerów dzwoni do klientów i improwizuje. Pytają na przykład: dzień dobry, widziałem, że wypełnił Pan formularz z naszej reklamy, w czym mogę pomóc? Klient im odpowiada, że chciał znać tylko cenę i detailer podaje cenę i jest koniec rozmowy. Tak nie powinno to wyglądać. Zamiast tego, zamiast od razu podawać mu cenę, zapytaj o jego potrzeby, czego oczekuje, jakie ma doświadczenie, albo najlepiej użyj gotowego skryptu rozmowy. Pokażę Ci właśnie taki skrypt na końcu tego filmu. Pokaż klientowi właśnie wartość tam usługi, niech on zrozumie, dlaczego warto zainwestować w ochronę lakieru, a nie przedstawiaj mu tylko samą cenę i właśnie nie możesz oczekiwać, że ten klient po prostu po usłyszeniu ceny kupi od Ciebie usługę za kilka tysięcy albo za kilkanaście tysięcy złotych. Błąd numer 3 to brak follow-upu. Większość klientów nie decyduje się od razu, to normalne, bo tutaj mówimy o usługach za kilka tysięcy złotych albo nawet kilkanaście w przypadku folii PPF. Często klienci muszą się zastanowić albo mówią, że zadzwonią Ci później, ale nigdy nie dzwonią. I jeśli nie zrobisz follow-upu, to tracisz mnóstwo klientów, którzy mogli się zdecydować. Po prostu musisz się tym klientom przypominać. Czyli jeśli klient mówi, że musi się zastanowić, to zapytaj: w porządku, ile czasu potrzebuje Pan, żeby podjąć decyzję i ustal z nim konkretny termin drugiego kontaktu. Jeśli mówi Ci, że nie wie, że może w przyszłym tygodniu lub pod koniec tygodnia, pytasz o konkretny dzień. Czy na przykład jeśli powie Ci, że pod koniec tygodnia chce, żeby się z nim skontaktować, to mówisz, czy w piątek na przykład o godzinie 12 będzie ok. I umawiasz się z nim na konkretny termin tej rozmowy.
Do niezdecydowanych klientów warto też wysyłać SMS-y. Taki SMS może wyglądać w taki sposób. Dzień dobry panie, imię właśnie tego klienta. Dzwoniłem ostatnio w sprawie ochrony lakieru. Czy podjął pan już decyzję? Mam jeszcze wolne terminy w tym tygodniu. Takie właśnie przypominanie też wpłynie bardzo znacząco na sprzedaż powłok i folii ochronnych. Błąd numer 4 to są źle ustawione reklamy, co równa się słabym leadom, słabym kontaktom. Wiele studiów mówi, że leady są słabej jakości, ale problemem jest źle ustawiona reklama. Jeśli reklama jest źle targetowana, na przykład trafiają się klienci, którzy pytają tylko o cenę i nic więcej, nie są konkretnie zainteresowani, to po prostu musisz tą reklamę zmienić, bo tą reklama przyciąga klientów premium, którzy właśnie często wiedzą już, że warto zainwestować w ochronę lakieru. I co możesz zrobić, żeby to poprawić? Sprawdź, czy Twoje reklamy są kierowane do osób o właściwym wieku. Często jest tak, że z mojego doświadczenia właśnie reklamy w detailingu trafiają do starszych osób, które nie do końca są zainteresowane tymi usługami i wypełniają te formularze po prostu z nudów. Dobrym rozwiązaniem jest właśnie prawidłowe stargetowanie tych reklam i też zmienienie treści tej reklamy. Reklama musi mówić jasno, do kogo kierujesz swoje usługi i co konkretnie oferujesz. To jest bardzo ważne. Możesz też dodać na przykład filtr kwalifikujący w formularzu, przykładowo pytanie, czy w najbliższym czasie planujesz zabezpieczyć lakier, albo pytanie w formularzu o konkretny samochód, jaki chce ta osoba zabezpieczyć. Jak widzisz, właśnie wiele studiów traci klientów nie przez brak zainteresowania, ale przez źle ustawione procesy sprzedaży i generowanie leadów, jak w przypadku właśnie błędu numer 4. I podsumowując, cztery najczęstsze błędy, które popełniają właściciele studiów detailingu w pozyskiwaniu klientów, to zbyt późny kontakt z leadem, brak struktury rozmowy sprzedażowej, czyli brak skryptu, brak follow-upu do klientów niezdecydowanych i źle ustawione reklamy, przez co wpadają słabe leady, którym po prostu ciężko sprzedać. To są te najczęściej popełniane błędy, które zauważyłem u właścicieli studiów detailingu, a Ty, jeśli chcesz otrzymać gotowy skrypt rozmowy sprzedażowej dostosowany właśnie do branży detailingu i do sprzedawania powłok ochronnych i folii PPF, to wyślij do mnie DM na Instagramie o treści skrypt, a ja wyślę Ci gotowy skrypt. Dzięki bardzo.